Czy w naszej bestii można wyłączyć światła z pilota? Ale zanim pójdziemy sprawdzić, to nie zapomnij dać serducha, obserwacji, udostępnić i zapisać tego filmu, abyś w razie czego wiedział, gdzie szukać tej fajnej rajdóweczki MJX w budzie Citroena, a link do niej oczywiście macie w opisie, komentarzu i moim bio. No to do sprawdzenia, wio! Nasza rajdóweczka ma światła z przodu oraz z tyłu. Co do pilota, to w pilocie tutaj taki przycisk mamy, ten przycisk naciskamy i widzicie, światła zmieniamy na mrugające oraz możemy wyłączyć. Jeszcze raz włączamy, ale to nie wszystko, moi drodzy, w tym naszym Citroenie. Posłuchajcie, mamy także kierunkowskazy, widzicie, z przodu, z tyłu, moi drodzy, też macie, o, jedna, druga strona. Mamy też światła stopu, jedziemy do przodu i patrzcie do tyłu, widzicie, oraz mamy wsteczne. Ta świetna i szybka rajdóweczka od MJX kosztuje około 1300 zł. Link macie tutaj w opisie, komentarzu i bio, ale jak użyjecie dodatkowo kodów, jeszcze dostaniecie zniżki, to nawet za 1000 zł ją wyrwiecie. Pozdrawiam.